Zdjęcia do tej wystawy robiłem w kilku miastach, dokładnie w trzech krajach, w Dublinie, w Irlandii, w Nowym Jorku, w New Jersey też, w Stanach Zjednoczonych i w Warszawie. Takim motywem przewodnim jest samotność. To, że ludzie niezależnie od tego, gdzie tak naprawdę mieszkają, gdzie żyją, odczuwają jakąś taką emocjonalną, egzystencjalną samotność. I jakby to był taki wspólny mianownik, czy jest wspólny mianownik dla wszystkich tych zdjęć. Jest to 12 portretów, głównie mężczyzn, chociaż są też dwie kobiety. Są to osoby części bezdomne, ale są też osoby, które mają dom, mieszkają, żyją normalnie. I tak jak powiedziałem, ten wspólny mianownik to jest właśnie ich jakaś egzystencjalna samotność.